Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie, ja nazywam się Auron siedemnaście, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play D M C Devil May Cry, misja osiemnasta, kryjówka, proszę ja was, demona. E, zaczynamy od oczywiście ulepszeń, widzę, że nawet na jakiś przedmiocik będę sobie mógł pozwolić. Szlem, dwa poziomy, przedmioty, krzyżyk. Uff, nie wiem, który kupić. Kupię diabelski. Niech stracę. Dobra. Yy, zaczynamy.
We made it. We make quite the team.
I'm stronger.
I'm smarter.
I'm better looking.
Mundus is behind the vault door. Let's not keep him waiting. And I got a bigger dick.
Chłopaki, chłopaki. Dobra. Nie wiem, dlaczego ten poziom kojarzy mi się zawsze z Prince of Persia.
What's happening?
Na samym początku trzeba było przesuwać takie
They must know we're coming.
Just as Cap predicted.
pojebane pierścienie.
So, what do we have to do here again?
Kickstart the backup generators in Limbo to overload the system so I can hijack the quantum encryption algorithms.
That's it.
Dobra, ja wszystko wiem.
But, uh, could you say that first bit again?
So, you have to kickstart the generators.
Four of them, right?
Yeah, that's right. One in each tunnel.
Kurde, jak tu się wchodziło, nie pamiętam.
Let's get to work.
Jakoś tędy, ale jak? Ja, wali mnie to. Będę skakał w kółko. Tu otwórz ten pierścionek, a nie strzelasz. Ze shotguna.
Nie, unik rób! Za wolne są te bronie. No za wolne są te bronie, dobra. Aaa! Ale mnie wpierdol dał. Dużo was jeszcze? Nie. Dobra. Tyle jeśli chodzi o, o, o to. To będzie króciutkie. Bym się... No.
That's one generator up and running.
Good. I'll reboot the server.
That's one generator up and running.
Now, line up the power conduits with the corresponding server.
Dobra, dobra, montował to, to gówno będę później. Mój drogi przyjacielu. Hmm. Okej. Dobra. A jak wrócić? Aha, dobra. Dobry jump nie jest zły. Obawiam się, że nie jestem w posiadaniu potrzebnego klucza. A może jestem? Nie mam. <laughs> Jak mi przykro. O Boże, Barty. Co on robi na Steamie? Od półtora... Od, no, półtora. Od pół roku go na Steamie nie było. On żyje! <laughs> Nie wierzę. Stop! Towarzystwa to ja się pozbędę w odpowiedniej kolejności. Dobra, teraz się możemy zabrać za robotę, przyjacielu. Co za lamer! Pff. <laughs> Dobra, pięterko zrobione. Jeszcze dwa. Krótka misja będzie.
Odcinek nie wiem ile wyjdzie. Może z dziesięć minut? <laughs> Nie! Odejdź! Coś jeszcze? Ktoś jeszcze?
That's two online, Virgil.
Good. Rebooting.
Uh, shall I line it up?
You can. Or you can get the other generators online.
Nic na razie nie podłączam.
Up to you.
Jak będę miał wszystko już na czysto ustawione, to wtedy będę podłączał. Gdzie on jest? Coś wisiało. No, no. Wisi dalej. Oj, chyba żem źle. A nie, dobrze. Pajączki tam ominąłem. Już usłyszałem, że je ominąłem, ale nie chcę mi się tam do nich wracać. To jest porąbane tutaj. Wszędzie dziury, coś, wszędzie coś. No, no już. Te pierścionki różnią się tylko tym, że są postawione na innych y, schematach platform, żeby no, walka była zróżnicowana, jeżeli... Nie! Unika rób, unika rób. Cofnij się! Cofnij się, bo wypadniesz. Już! Szybko poszła. O, no ta misja to... Moment i po robocie. Panie kochany. Dobra.
Another in the bag.
Any problems?
No. Żadnych problemów.
I'll line them up later.
Pewnie, że później. Co będziesz teraz czas waste'ował? Nie! Nie! Kurz. To jest porąbane. Co to jest za platforma? Dziura, dziura, dziura na dziurze. Będzie chyba wiedźma. Dobra. I'm so lucky, lucky. O, jest. Fokus na wiedźmy! Dobra.
Ty, bo wypadniesz! Wypadniesz? Nie, nie wypadłeś. O, jak to szybko idzie. Odejdź. Gówno. Fuck off. <laughs> Master shoot. Dobra.
All done.
Great.
Teraz trzeba podłączać te...
Here we go. Okay, listen up. To pop this beast open, you will need to line up four conduits with their corresponding strings.
Yy, słoneczko, słoneczko. Ulubiona zabawa gimnazjalistów.
Did you get that?
Line up all four.
O, źle.
Where'd you learn to do that?
What?
That computer stuff.
Hacking? Taught myself as a kid. Guess it gave me a sense of control.
Control. We never had that.
Ej, ta gwiazdka tam była, ale zlejmiłem.
No. I always felt that something was amiss, hidden from me.
So did I. Like a burning feeling inside.
Dobra, to zostawmy na chwilę.
Exactly. But I knew that if you peeled back the layers of bullshit, the truth would eventually out. Guess I channeled that energy to hacking. You? How'd you find release?
To muszę przenieść.
Killing demons and getting laid. But the computer stuff, that sounds good too.
Dobra, dobra, dobra. Ten pierścień musi tutaj zostać. Natomiast to niech się przesunie tutaj. Czuję się jak debil.
Two to go.
I feel I'm doing it wrong. Żebym tego pierścienia już nie musiał ruszać.
One more.
One more. Już widzę, że zlamiłem. Kurde. To powinno być... Daj! Znowu źle.
To musi być tutaj. Tak. Ale pieprzenia. Teraz powinno być dobrze.
Okay, we're in business.
No, zaskoczyły. Badziewie.
You know what you have to do. You lure him out, and I close the Hellgate with the Yamato. Then we go for the kill.
Any ideas how I draw him out?
We killed his unborn child. Get him rabid.
Got it.
But do not try and kill him. He is immortal until I shut down the Hellgate.
Right.
This is it, Dante. We have to put our lives into each other's hands completely, without hesitation.
We are brothers, after all.
No, to koniec misji, nie? I to jest, proszę Państwa, przedostatni odcinek był, bo zostały jeszcze dwie misje, ale te dwie misje są króciutkie, więc uwi- uwinę się z nimi w jednym odcinku. <laughs> Widzę, że ukończenie dwadzieścia procent. <laughs> Próbowałem. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Komentujcie, subskrybujcie. Oglądajcie, pamiętajcie. Żyjcie dobrze, bądźcie aktywni. Kocham was wściekle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.